Europejska Federacja Tenisa Stołowego podała terminy meczów ćwierćfinałowych bieżącej edycji Ligi Mistrzyń. Swoje spotkanie Enea Siarkopol Tarnobrzeg rozegra dwudziestego czwartego i dwudziestego szóstego stycznia. W jednej ósmej finału obrończynie tytułu zmierzą się z serbskim T T C Novi Sad. Pierwszy mecz podopieczne trenera Nęcka rozegrają na wyjeździe, drugi w Tarnobrzegu w czwartek dwudziestego szóstego stycznia. Zwycięzca tej pary w półfinale zmierzy się z wygranym dwumeczu pomiędzy hiszpańską Cartageną a francuskim Saint-Quentin. Tuż przed świętami klub Enea Siarkopol zorganizował kolejny turniej tenisa stołowego, tym razem adresowany do dorosłych amatorów gry w ping-ponga. W zawodach wystartowało sześć kobiet i trzydziestu trzech mężczyzn.
Chcieliśmy zachęcić tych, którzy kiedyś uprawiali tenis stołowy, żeby wrócili z powrotem do stołów. W sumie zawodników mamy z całego województwa i nawet przyjechali Świętokrzyskiego również też.
Ze względu na małą liczbę pań startujących w turnieju, mecze rozgrywane były systemem każda z każdą. Z kolei panowie najpierw rywalizowali w grupach, później zaś w fazie play-off toczyli boje o poszczególne miejsca. Wśród kobiet najlepszą okazała się Paulina Fic z Gogołowa, na drugim miejscu uplasowała się Sylwia Chodur z K T S Tarnobrzeg, na trzecim zaś Justyna Koźlak-Bar z Ropczyc.
Ostatnimi czasy w ogóle nie gram w tenisa, więc to było takie jakby przypomnienie po paru latach nieobecności przy stole. Myślę, że w każdym mieście spokojnie powinny być takie turnieje, żeby zachęcić ludzi do ruchu i, i aktywności fizycznej.
Rywalizację wśród panów wygrał Łukasz Madej z Łętowni przed Jakubem Łochem i Adamem Pytlem reprezentującym K T S Tarnobrzeg.
W Tarnobrzegu grałem turniej tak samo dla dorosłych dwa lata temu, ale był połączony z wózkami, że musiałem grać e, siedząc, jak ktoś był na wózku. No i to mi się wydaje, że tak fajne turnieje, ale tak samo trzeba młodzieżowe turnieje robić więcej dla młodych, żeby coś się nauczyli więcej. Bo dorośli to tak między sobą to już tak samo grają.
Zawodnik, który zajął pierwsze miejsce, widać było po prostu troszkę wyższy poziom reprezentował. Z tego, co się tutaj zorientowałem, no kolega regularnie gra w trzeciej lidze podkarpackiej, także widać było troszkę wyższy poziom. Niemniej jednak no, można było z nim nawiązać rywalizację, tak. No. A natomiast wracając do tego meczu, no, trzecie miejsce, no tutaj tak, no, z kolegą różnie to jest. Czasem wygram ja, czasem wygra on. Dzisiaj ten wynik jak, jak najbardziej mnie satysfakcjonuje, jestem zadowolony. Oby więcej takich imprez. Gratulacje dla klubu właśnie, że zorganizował tego typu imprezę. Miejmy nadzieję, że z każdym kolejnym sezonem po prostu będzie tutaj coraz większa frekwencja.
Na kolejny turniej tenisa stołowego dla dorosłych Enea Siarkopol zaprasza wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Kolejny raz amatorzy biegania spotkali się w wigilijny poranek nad Jeziorem Tarnobrzeskim, by przebiec wspólnie wokół zbiornika. Wydarzenie odbyło się już po raz jedenasty, a w jego pierwszej edycji wzięła udział tylko jedna osoba.
Pomysł narodził się zupełnie spontanicznie. Pierwszy bieg jedenaście lat temu pobiegłam sobie sama, jak jeszcze tu było zupełnie dziko i, i, i w zasadzie były tylko sarny i ja. Nawet było trochę strasznie. Natomiast y, kolejne lata dołączały osoby. Potem pobiegłam z trzema osobami, potem z pięcioma, dziesięcioma i nagle potem stwierdziliśmy, że robimy e, większą rzecz. Zwołujemy się z Tarnobrzeżanami, bo ich jest sporo, biegaczy było co roku coraz więcej. I tak powstał, e, e, tak powstał ten bieg i już teraz kontynuujemy tą nową świecką tradycję w mieście.
Biegniemy dookoła jeziora. W tym roku cztery stopnie na plusie, chłodno, trochę śniegu na trasie, więc będzie zabawa.
Termin rozgrywania biegu jest zawsze ten sam. Odbywa się on w wigilijny poranek, by wzmocnić organizm przed świątecznym leniuchowaniem.
Właśnie, żeby zrobić przedświąteczny rozruch, żeby tylko nie siedzieć i nie jeść, przygotować oczywiście wszystko, trzeba sobie wcześniej i, i znaleźć rano tą chwilę na ten poranny sport. Myślę, że to jest lepiej ze sportem niż bez sportu.
Od pięciu lat bieg jest charytatywny, a pomoc kierowana jest do podopiecznych schroniska dla psów i kotów w Machowie.
Udało się dzisiaj zebrać dwieście cztery złote i jeden eurocent, co nas bardzo cieszy, bo biegacze dopisują co roku. To już była jedenasta edycja dzisiaj, która właśnie wystartowała. No i cieszymy się bardzo, że jest tyle chętnych osób do uprawiania sportu wspólnego, do robienia formy i przy okazji zawsze możemy coś dobrego zrobić. Może to nie jest wielka rzecz, ale zawsze od serca i, i, i jak co roku wspieramy machowiaków i, i, i fajnie, wszyscy wygrywamy.